Cześć, pokażę wam dziś kolejnego gremlina z firmy neca. Jest to już chyba piąty taki stworek na tym kanale. Po fotkach z tyłu zapowiada się ciekawie, chociaż widzę już kilka akcesorii, które miały poprzednie gremliny, ale rozpakujmy go i sprawdźmy. Widzimy tu sporo gadżetów, ale właśnie to jest to u tych gremlinów, że mają sporo akcesorii, no i to jest właśnie fajne, zaraz się wszystkiemu dokładnie przyjrzymy. Figurka gremlina mierzy około 16 cm wysokości, jest to oczywiście w pełni ruchoma figurka. Możemy poruszać głową, jego rękoma, dłońmi, możemy nim obracać w pasie, no i jego nogi także są ruchome. Myślę, że nie trzeba dużo opowiadać o samej figurce, ponieważ tak naprawdę jest ona identyczna jak te poprzednie gremliny, jedynie co to po prostu akcesoria są inne. Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że szczęka gremlina również jest ruchoma i możemy zamknąć jego usta. O, proszę bardzo, no ale z otwartymi ustami wygląda lepiej. Tak samo możemy poruszać jego uszami. Przejdźmy do akcesorii, a zaczniemy od tych kart. To, że figurka jest taka sama jak reszta wydań, to jedno. Ale żeby akcesoria były również takie same, no niedobrze. Karty takie można było nabyć również z Gremlinem Flasherem. Kolejna rzecz, która jest z wydania z Flasherem, to ten oto kufel na piwo. Czyżby neca już totalnie poszła na łatwiznę? Różnica tylko kartonów, czy co? Następna rzecz, którą znajdziemy w zestawie, to cola. Nie wiem, czy pamiętacie, bo prezentacja Gremlina Gamera już dawno temu była robiona, ale ta cola właśnie była też u Gamera, więc też żadna nowość. Oglądajmy dalej, może znajdzie się coś nowego. A mamy w zestawie papieroska. Jednego. W zestawie z Flasherem mieliśmy fajki. I to na dodatek więcej, czyli następna rzecz podebrana z innego zestawu. No i jak tu nie palić? Oho, chyba zaczynają się jakieś nowe rzeczy. Przynajmniej wcześniej chyba tego nie miałem. W zestawie dostajemy jakieś cukierki, coś jakby Skittlesy. Te wszystkie rzeczy z zestawu oczywiście możemy wcisnąć mu w ręce. Kolejna słodycz dla Gremlina to ten oto baton. Ogólnie fajne mają opakowania te słodycze, kolorystycznie i wygląda to tak, że chciałoby się to rozpakować i skosztować. Jak widzimy, Gremlin zadowolony ze smakołyku. Co my tu dalej mamy? Okulary 3D. Są one papierowe. Wcześniejsze Gremliny też miały okulary, ale jak dobrze pamiętam, to takich papierowych chyba nie miał żaden. W okularach Gremlin wygląda na pewno ciekawiej. Ostatnie rzeczy to papierowe torebki na popcorn. Mam wrażenie, że jeżeli są kolekcjonerzy Gremlinów, to ten zestaw kupują tylko dla tych torebek, żeby mieć tego szalonego kinomaniaka. Papierowe okularki i torebki po popcornie to jedyne rzeczy, które sprawiają, że Gremlin nie wygląda nudno i jest inny od poprzednich. To, że Gremlin jest identyczny, to można przymknąć oko, ponieważ filmy były identyczne, ale mogliby za to dać całkiem inne akcesoria, a niestety połowa gadżetów się powtarza. To jest taki duży minus. Pomimo tego jakość nadal jest super, wszystko profesjonalnie wykonane. Jeżeli nie macie jeszcze Gremlinów, to polecam, a jeśli macie, to zdecydujcie sami, czy warto wydać prawie 200 tylko po to, żeby mieć Gremlina z torebkami na uszach.